Region Podbeskidzie NSZZ Solidarność organizuje ogólnopolskie rajdy Solidarności. Co roku związkowcy odwiedzają inne miejsca w Beskidach i co roku zatrzymują się w innym schronisku. W tym roku przyszła pora na okolice Wielkiej Raczy, a konkretnie schronisko na Przegibku, wysokość 1000 metrów nad poziomem morza.
Razem. Powiedz, Lucynko, dlaczego warto brać udział w tych rajdach?
Dlaczego warto? No bo chociaż dla samego zdrowia choćby.
Dla zdrowia.
Dla zdrowia. No i jest fajnie. Jest klimat taki, że po prostu mega.
Mega klimat. Tak, my jesteśmy zgrani, lubimy chodzić dużą grupą, jesteśmy z Proseatu.
No na pewno to jest wyjście na łono natury, tak? A nam tego takiego odstresowania brakuje. Zresztą to jest cykliczne nasze wyjścia, coroczne. Zawsze we wrześniu mamy takie wyjścia. Poprzednio był na Stożku, dzisiaj jesteśmy na Przegibku. Nie ten Przegibek w Bielsku Białej, ale w powiecie żywieckim. Ta góra jest szczególna, no tak, zresztą tutaj w ogóle na terenie powiatu żywieckiego, na tych terenach działały grupy partyzanckie.
Tradycyjnie podczas górskich wędrówek związkowcy uczestniczą w mszach świętych odprawianych na górskich szczytach i polanach. Tym razem odwiedzili kaplicę pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego na Przegibku.
Cieszę się Waszą obecnością. Zawsze zapraszamy w te strony tak piękne, wyjątkowe. I oczywiście, tak jak dzisiaj mówiłem w kazaniu, ważne jest to, żeby podtrzymywać te ideały solidarności, czyli przede wszystkim, żeby ta solidarność przez to duże S przekładała się na solidarność przez małe s, a więc w naszej codzienności, żeby objawiała się wzajemna życzliwość, wspieranie się, podtrzymywanie na duchu, żeby to było jakoś widoczne w codziennym życiu. Wtedy na pewno ten duch solidarności przetrwa na przyszłość.
Na mecie rajdu w schronisku na Przegibku organizatorzy przygotowali test. Jaką wiedzą trzeba było się wykazać?
Bardzo dużą i wiedzą z podstawówki, historyczną wiedzą tutaj na szlakach i oczywiście z tego schroniska też wiedzą historyczną. Nie? Jest tutaj wiele takich tablic informacyjnych, na których wszystkie odpowiedzi są. Mogę tylko tak Tak, oczywiście, od kolonii.
Tylko trzeba właściwym szlakiem iść.
Zaczynamy od kolonii i tam na tym szlaku jest tablica edukacyjna o oddziale Zemsty. I zapewne bardzo dużo jest pytań z oddziału. Też są tablice informacyjne o na Przegibku. I też są takie pytania z naszego regionu. Myślę, że ludzie odpowiedzą na te pytania.
Ale nie wiem, kiedy poświęcony został krzyż.
Trudne pytania?
No tak, bardzo, bardzo mylące, ale bardzo fajne. Gratulujemy. Dziękuję pięknie, jestem w szoku.
Książki, nie, poczekajcie.
Jeszcze książki jakieś. No. Ja nie mogę.
To proszę powiedzieć, za co pani dostała ten puchar?
No mówią, że wiedzę.
Przede wszystkim to jest nagroda za najliczniejszą drużynę uczestników rajdu. Ja z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim, którym się chce chodzić po górach, a szczególnie naszej organizacji związkowej, ponieważ to już jest dziewiąte wyróżnienie z rzędu, dziewiąty puchar za najliczniej, najbardziej zorganizowaną, mam nadzieję najbardziej grzeczną na rajdzie, na szlakach drużynie, która po prostu kontynuuje swoją pasję chodzenia po górach.
Dlaczego jeszcze warto? Dlatego, że nasi członkowie związku chcą takich integracji, chcą wyjść, chcą się spotkać, chcą się zmęczyć pod tymi górami. Co roku na innej górze jesteśmy, może nie taka duża jak ostatnio, ale też wysiłek potrzebny, żeby na tą górę wyjść i też się można spocić.
Dlaczego warto się spotykać na takich rajdach?
Spotykamy, dlaczego? No, żeby spotykać się z przyjaciółmi, poznawać przyrodę, poznawać góry, poznawać nowe szlaki, nowe miejsca.
Warto się spotykać dlatego, żeby jednoczyć ludzi, którzy są jeszcze w czym?
I dla szacunku dla ludzi, którzy pracowali w Solidarności.
Tak.
Jesteśmy zadowoleni, pogoda mimo wszystko dopisała.
Jesteśmy drugi raz, jesteśmy bardzo zadowoleni, bardzo nam się podoba. Nic
Integracja, pełna integracja.
Jestem drugi raz na rajdzie i bawię się świetnie, jest super, fajnie, atmosfera jest miła, fajna, towarzystwo super, no wymarzona pogoda, co można więcej chcieć.
Najważniejsze jest to solidarność.